There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be.
Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w nowym vlogu. Wczorajsze urodziny minęły mi naprawdę bardzo szybko, ale był to dzień bardzo miło spędzony, wiecie, nic wielkiego, ale fajnie, że poszliśmy na tą plażę, że nie lał deszcz, <laughs> tak jak miało być. Co prawda później zbierała się burza wieczorem, ale już wracaliśmy do domu po zachodzie słońca. W każdym razie był to dzień miło spędzony. Dzisiaj mamy już piątek, weekendu początek. Nie mam na sobie dzisiaj tą koszulkę z Uniqlo. Powiem wam, że one są po prostu genialne, jeśli chodzi o jakość, o ten materiał, ale też fason. Po prostu uwielbiam i no na pewno sobie dokupię więcej. Tylko zastanawiam się, czy w tych samych kolorach co mam, czy w innych, bo są naprawdę genialne. Tak bardzo je lubię i dzisiaj właśnie te białe mam jeans z H i M i koszulka Uniqlo. Dzisiaj kontynuacja wczorajszej pogody, chmury i dwadzieścia stopni, ale jeszcze upały mają wrócić. I tak słuchajcie, przyszła do mnie przed chwilą paczka, więc od razu wam pokazuję, co w niej jest. Szczerze mówiąc liczyłam, że przyjdzie wcześniej i że będę mogła tych rzeczy um, już rano użyć, ale niestety dopiero przed chwilą kurier mi dostarczył paczkę. A jest to, słuchajcie, paczka z Notino i zamówiłam podkłady. I są to moje ulubione podkłady z Catrice True Skin, ale w kolorze zero zero siedem Cool Nude. Wcześniej miałam zero dziesięć Cool Cashmere. I wydaje mi się, że ten kolor może być dla mnie nawet lepszy. Kupiłam od razu dwa. Ktoś z was mi pisał, że są wycofane te podkłady, także ja nie wiem, słuchajcie, jak mi się coś spodoba i mi się sprawdzi, to nagle wycofują. Ja już naprawdę dawno nie używałam tak dobrego podkładu jak ten z Catrice, więc jeśli go wycofują, to pozostaje mi liczyć tylko na to, że jakiś nowy podkład to będzie bardzo bliska wersja tego. Nie wiem, czemu wycofują, nie wiem, jak to działa, że wiecie, jakiś podkład wychodzi na rynek, jakiś wycofują, mm, jakiś się utrzymuje latami, a inny, mam wrażenie, że on nie był długo na rynku. Chociaż nie wiem, no ja go zauważyłam kiedyś w Hebe mm, i jak go pierwszy raz użyłam, to tak po prostu u mnie y, został. Natomiast nie wiem, na ile to są potwierdzone informacje, że został wycofany. Ja nie wiem, skąd są takie informacje. U nich na stronie jakby oficjalnej Catrice on dalej widnieje. Nie wiem, słuchajcie, muszę poczytać, ale jak tylko gdzieś on się pojawi w jakiejś drogerii internetowej, to ja sobie robię zapas. Już się zapisałam na powiadomienia do kilku drogerii internetowych, chyba na Ezebrze, na Cocolicie, na Minti Tam, gdzie jest ten podkład, <laughs> to się zapisałam na powiadomienia i po prostu gdzie wróci, e, jeśli wróci, to będę sobie kupować i robić zapas, bo uważam, że on jest genialny, zawsze dobrze wygląda na twarzy. Robił nawet moim zdaniem efekt, jaki miałam po Wibo. Ostatnio byłam w Rossmannie i chciałam sobie znowu kupić ten podkład z Wibo, no bo tego ciągle nie ma. I oczywiście wszystkie buteleczki były ubrudzone, wszystko pootwierane, roz, jakby wiecie, powciskane. Ja nie wiem, czemu w Rossmannie tak to wygląda. Mam wrażenie, że w Hebe tak nie ma, przynajmniej jak ja jakieś rzeczy oglądam makijażowe, podkłady czy korektory, to to wszystko nie jest takie brudne. Więc nie wiem, dlaczego w, w Rossmannie jakby dochodzi do takich sytuacji. Raz, że czemu kobiety tak robią, no bo przeglądają to i to wszystko jest, wiecie, powciskane i tak dalej. Więc nie wiem, czemu sobie to robimy, bo wiecie, inne kobiety potem przychodzą to obejrzeć i nie ma co kupić, bo wszystko jest ubrudzone w tych podkładach, wszystko jest już jakby poużywane. Ale też na przykład tutaj jest ten papierek i od razu widać, czy coś było otwierane, czy nie, przynajmniej przy tym podkładzie, więc dla mnie to jest zawsze znak, że wiecie, to jeszcze nie było używane, naklejka jest cała, od razu widać, że nikt tego nie próbował, nie testował w sklepie. No i właśnie tego Wibo w końcu nie wzięłam, bo z jakiego koloru bym nie wzięła, tak wszystkie były już, wiecie, wciśnięte, pompka użyta i tak dalej, więc stwierdziłam, nie no, to jest bez sensu przychodzić po podkład i wszystko co jest, to jest już użyte i ubrudzone, także stwierdziłam, że sobie odpuszczam i właśnie zamówiłam te online. Także bardzo się cieszę, że mam dwie buteleczki tego podkładu. Jeśli mi się sprawdzi ten kolor, to po prostu sobie domówię z Notino, bo właśnie tam jest dostępny, przynajmniej był jak zamawiałam. Nie było tego koloru zero dziesięć, ale był ten zero zero siedem i jeszcze jakieś inne, także jutro go użyję. Wydaje mi się, że ten kolor będzie idealny. Jeśli tak będzie, to po prostu zamawiam, słuchajcie, kilka opakowań, bo będę szukać nowego, ale w trakcie chcę mieć ten cały czas u siebie w zapasach. A jeśli ktoś z Was używał tego podkładu i wie, jaki inny podkład jest równie dobry i daje podobny efekt, jest tak trwały i dobry, bo tutaj wiecie, nawet okulary właśnie nie schodziły, nie schodził podkład w tym miejscu, gdzie mam okulary, więc dla mnie to jest naprawdę rewelacja. I nawet moja mama mówi, Boże, jak on ładnie wygląda na twarzy, jak ładnie ta cera wygląda z tym podkładem, więc jeśli znacie jakiś inny, to dajcie znać. On miał też dobrą cenę, także jeśli faktycznie Catrice wycofuje ten podkład, no to pozostaje mieć nadzieję, że wprowadzą nowy, kolejny, świetny, może jeszcze lepszy niż ten, ale niech będzie chociaż tak dobry jak ten. To będę zadowolona. A na pewno będę testować, jeśli coś nowego wyjdzie. Tutaj stoi moja chmurka, czyli Ariana Grande Cloud.
Zapach, który dostałam na urodziny. Jak byłam ostatnio w Douglasie, to mi się bardzo spodobał. Możecie go tak trzymać, możecie z tą podstawką właściwie. I naprawdę pięknie pachnie. U nich na Douglasie bardziej się opłaca kupować online, bo jest po prostu taniej. Stacjonarnie mają wyższe ceny. Nie wiem, czemu tak jest, ale jak dla mnie jeszcze lepiej, nie muszę tam chodzić. Tam jest zawsze, wiecie, tłum ludzi. W ogóle te drogerie to jest ciekawy temat, bo każda drogeria <laughs> czymś się charakteryzuje. Natomiast w Douglasie zawsze jest pełno ekspedientek, jest tłum. A jak wchodzicie do środka, to się okazuje, że w większości to są właśnie panie z Douglasa, a nie klienci. To jest dla mnie zawsze fenomen. Ja wiem, że tam każda pani odpowiada za jakąś markę, na przykład, nie wiem, za dział perfum, czy jakąś konkretną firmę makijażową, ale czy naprawdę jest tam potrzebne tyle obsługi? Czy to ma robić efekt właśnie taki, że tutaj jest dużo ludzi, wejdź tutaj do sklepu, bo tutaj się dzieje? Nie wiem, ciekawi mnie to. Czasami, zawsze się zastanawiam, jak jestem w Douglasie albo przychodzę obok, właśnie mm, skąd to się wzięło, bo na przykład w Sephorze już tak nie ma. Jest kilka pań, ale wydaje mi się, że mniej. Już ten efekt jest inny. Ja na przykład nie lubię takiego tłumu w sklepie, a i tak jak gdzieś idę, to pani mnie odsyła od jednej do drugiej, bo ta pani się tym nie zajmuje, ta pani jest od innej firmy, więc ja jednak wolę, wolę Douglas <laughs> online. Wybieram co chcę, jest taniej i jeszcze z dostawą do domu, także czego chcieć więcej. <laughs> No także moje zapasy idą do biura, chowam do toaletki, no bo już wczoraj naprawdę wydobywałam resztki z tego opakowania pędzelkiem, żeby się pomalować i faktycznie ten makijaż wyglądał wczoraj rewelacyjnie. Dzisiaj też wygląda ok, ale jednak z tym podkładem byłoby lepiej. Zakupy zrobione, idziemy, słuchajcie, biegać. Każdy swoje, się zastanawiam tylko, czy nie będzie mi zimno, bo niby nie jest zimno, ale wiecie, tutaj dwadzieścia stopni to z wiaterkiem może być różnie, więc może wezmę ze sobą tą koszulkę, żeby założyć. Nie biorę tej nerki, bo nie biorę aparatu, także zostawiam aparat, biorę tylko słuchawki i ściągnęłam sobie tą aplikację którą wiele z Was polecało, zacznij biegać. Co prawda chyba zrobię ten poziom drugi, a nie pierwszy, bo w tym pierwszym bym miała tylko sześć minut biegu. Co minutę, minuta biegu, minuta spacer, więc wolę chyba jednak zacząć od drugiego. <laughs> Więc tak, idziemy. Tutaj tylko chyba włożę kluczyk, czy nie? Wezmę, to przyda się w sumie. Także dobry mój zakup z targów y, rzeczy ładnych, żebym mogła biegać. I tak lecimy, zobaczymy, jak to wyjdzie dzisiaj. Leginsy są, buty są, muszę jakieś kupić nowe. Nie jakieś za miliony monet, ale te są wygodne, tylko już widzicie, palec się pruje. Ale tak się w tych butach niestety dzieje, a one są super wygodne. Adidasy Jupaw chyba się nazywają, no. To lecimy. Rozgrzeweczka. No jest nieźle, kochani, ale przebiegłam osiem minut bez zatrzymania. Fakt, że takim tempem, no wiecie, nie mogę zwolnić, cały czas mi nogi chcą biec szybciej, ale przebiegłam, więc to jest super. Zaraz dalej, bo tylko dwie minuty pauzy mam teraz, więc działam dalej. No dobrze, kochani, udało się. A może nie, nie udało się. Zrobiłam to. Przebiegłam tyle, ile było w tej aplikacji. Łącznie jakby suma biegu to dwadzieścia dwie minuty, ale przeplatane właśnie y, takim szybkim marszem. Kuby jeszcze nie ma, on jeszcze biega, ale no każdy jakby robił swoje. <laughs> Mam wodę tutaj w Kuby butelce i mój jakby cały trening trwał trzydzieści siedem minut, ale właśnie dwadzieścia dwie minuty to był bieg. I powiem Wam, że myślałam, że nie przebiegnę tych ośmiu minut, ale tak jakoś powoli, powoli dałam radę, nawet w pewnym momencie, ale pięknie ptaszki tu ćwierkają, nawet w pewnym momencie bardzo dobrze mi się biegło. Minęło mi to szybciej niż myślałam, także naprawdę myślę, że jest nieźle. Czekam na niego, przyjemnie tutaj tak ochłonąć i powiem Wam, że bardzo mi się podoba to, myślę, że bardziej mnie to zachęci, żeby wychodzić biegać, że właśnie jedziemy sobie razem, podjeżdżamy gdzieś samochodem, umawiamy się, że wiecie, widzimy się <laughs> pod samochodem, jedna osoba ma kluczyki. Mm, pewnie najczęściej ja, bo mogę szybciej skończyć i każdy idzie robić swoje, ale jednak y, trochę robimy to razem, bo wiecie, jednak większa mobilizacja jest dla mnie, także myślę, że tak będziemy robić. Chyba w niedzielę teraz będziemy Spróbujemy jeszcze pobiegać, bo jutro akurat nam nie pasuje. Ale ja jestem naprawdę zachęcona, ta aplikacja jest super, także dziękuję Wam za polecenie, bo to jest jakiś game changer. Nie muszę, wiecie, sama sobie tego ustawiać, tylko mi ta aplikacja mówi, że za chwilę bieg, tyle i tyle, za chwilę pauza, że jestem na półmetku i tak dalej, więc jest to ekstra. Chyba biegnie tam. Chyba już go widzę. No naprawdę powiem Wam, że to jest super, bo widziałam wcześniej, ile będę miała biegu, ile marszu i jakoś tak fajnie, bo patrzyłam na to tempo. No biegnie, biegnie, biegnie. <laughs> Żyje! <laughs> Co? Bo ja zrobiłam takie wielkie kółko.
dwieście metrów jeszcze.
A, <laughs> okej, to biegnij. Tak, bo ja zrobiłam takie wielkie kółko. Kuba mówił, że może się gdzieś spotkamy, ale ja nie chciałam robić jakby, wiecie, pięć razy tego samego kółeczka mniejszego. Wolę zrobić dłuższe. I wyszło tak, że w sumie musiałam jeszcze, bo był na koniec marsz, musiałam przejść kawałek za samochód i dosłownie dwadzieścia sekund po przejściu samochodu się zatrzymałam i już był koniec tego treningu, więc praktycznie idealna, idealna pętla tutaj, więc przynajmniej wiem, że mogę następny raz, bo chyba będzie teraz cały czas to samo kilka razy w tygodniu. Wydaje mi się, że to będzie tak, ewentualnie plus minus, wiecie, minuta więcej biegania czy coś takiego. Także myślę, że to będzie podobny trening, więc mogę sobie wtedy już wiem, jaką pętlę zrobić. Dajesz, dajesz! A mi idealnie wyszło tutaj do samochodu kółko. Jeszcze? Fajnie.
Ile zrobiłaś?
No, zrobiłam cały.
Brawo.
To jest chyba około cztery czy cztery kilometry wyszło. Thank you. A ty?
Osiem.
Osiem! Okej! <laughs> Ale mówiłam, że jakby to będzie dla mnie chyba mobilizujące, żeby tak z tobą wychodzić, podjechać.
O. Cię szukałem, przebiegłem trzy razy tą trasę i cię nie mogłem znaleźć.
No tak myślałam, że pewnie będziesz się zastanawiał, ale mówię, wolę pobiec jedno duże kółko niż kilka małych tych samych non-stop. Zadowolony?
Tak.
Ja też bardzo. Ta aplikacja to jest game changer.
Jedziemy?
No, idziemy. Myślałam, że nie przebiegnę tych ośmiu minut.
No.
Mówię, kurde, zaczyna się. Bo sześć było takie, wiesz. Ale już się rozgrzałam.
Ciężko. No.
Cały czas musiałam się stopować. Patrzyłam na to i myślałam, że po tej szóstce miałam chwilę przerwy i potem było osiem.
No.
Mówię, Jezu, nie wiem, czy dam radę. Ale całkiem fajnie to poszło. Tak się spowalniałam, żeby to osiem przebiegnąć i dać radę.
Mhm. Tak.
I tak nie, za-, nie zdyszałam się jakoś super mocno.
No i o to chodzi.
O to chodzi, no.
O to chodzi. W końcu mnie posłuchałaś. Że wolniej.
Ja się cieszę, że polecili mi tą aplikację. Bo sama jakbym sobie tak, wiesz, wydzielała, to raz bym zrobiła więcej marszu, a mniej biegu, a raz odwrotnie i tak to by było takie nierówne.
Mhm.
A tak mam konkretnie i mogę to non-stop robić, ale mam to konkret taki.
Tak.
Więc teraz mi będzie łatwiej.
Ja mam.
Mhm. Bo sama już wiem, że mogę tu przyjechać i jeżeli to będzie takie samo na przykład teraz na kolejnym treningu, no to już wiem, że mogę zrobić tą pętlę.
No.
Super. Cieszę się bardzo. A taka byłam niepewna dzisiaj, czy iść, czy nie iść.
No.
Kuba mnie tak namawiał, a ja tak, no nie wiem, może w niedzielę. <laughs> W niedzielę pójdziemy jeszcze raz.
No właśnie, parujemy, więc jedziemy.
Parujemy, no jedziemy. A ta gumka to jest super. A, wyjmuję kluczyk. Nie myślę, dobra, jedziemy.
Dzień dobry kochani, po weekendzie witam się z wami w poniedziałek. Trochę taki będzie zlepek w tym vlogu, ale trochę nagrywałam dla was w piątek, trochę ponagrywałam dla was w niedzielę z tego biegania i powiem wam, że super się biegło. Trochę było ciężej, bo było już dłużej w tym najdłuższym odcinku, ale mimo to cieszę się, że poszłam, cieszę się, że jakby wiecie, próbuję, bo mogłabym po prostu najwyżej zrobić szybszy marsz albo zrezygnować, ale jednak mówię, idę, spróbuję, zobaczymy jak to będzie najwyżej, po prostu nie przebiegnę i trudno, spróbuję innego dnia, bo wiecie, to też różnie bywa, czasami mamy więcej energii, czasami mniej, lepiej się wyśpimy gorzej. W niedzielę naprawdę się wyspaliśmy, poszliśmy spać o dwudziestej drugiej, w sobotę <laughs> wstaliśmy, szósta czterdzieści był budzik na rano i właśnie wiedzieliśmy już, że chcemy iść pobiegać. Super było pobiegać od rana, fajnie było też wyjść na plażę po bieganiu i zobaczyć takie poranne słońce. Ta woda w ogóle tak aż się mieniła od tego słońca. Była naprawdę, naprawdę czysta, bo ostatnio taka nie była, więc miło było zobaczyć tak czystą wodę. Może się wybierzemy za jakiś czas na taki dzień, powiedzmy, plażowania, może popołudnie, może przed południem, żeby nie mieć takie największe słońce, zobaczymy. Ale tak, daję znać, że był kolejny dzień. Nie wiem, kiedy teraz pójdę biegać, bo nie chcę, żeby to było też takie, że teraz wiecie, codziennie, co drugi dzień, nie, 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 zupełnie nie o to mi chodzi. Dwa, trzy razy w tygodniu to już moim zdaniem jest dużo jak na początek dla mnie, ale myślę, że dwa razy w tygodniu na takie krótsze biegi fajnie by było pójść. Zobaczę jeszcze, jak ta aplikacja podpowiada, bo tam chyba jest często, więc muszę to zweryfikować, ale no na pewno będę chciała co jakiś czas się wybrać. No i tak, witam się z wami już po weekendzie, dzisiaj mamy poniedziałek. Ja już od rana zmontowałam dwa vlogi, porobiłam inne rzeczy przy komputerze, wiecie, jakieś tutaj propozycje współpracy i tak dalej, więc trzeba było się po weekendzie tymi rzeczami pozajmować. Przed chwilą też właśnie ubrałam świeżutką pościel, także jest już pościelone i idę chyba teraz sobie zrobić jakąś kawę, herbatę i czekam na Kubę, bo powinien, no jeszcze trochę, ale powinien za jakiś czas wrócić i chyba idziemy sobie na taki spacer, niedługi, ale jednak yy, i przy okazji wejdziemy do sklepu, bo skończyły nam się, słuchajcie, jajka. Ja bym potrzebowała podejść do apteki, takie wiecie, drobne rzeczy tutaj po drodze yy, i przy okazji możemy zrobić spacer, więc myślę, że Kuba wróci, wypijemy kawę czy herbatę i pójdziemy. No i tak, zaczynamy nowy tydzień, witam Was serdecznie i zapraszam dalej do oglądania.
Herbatka zrobiona. Tutaj już mam laptopa, bo będę oglądać YouTube'a i robić miniaturki do filmów, ale pomyślałam, że pokażę Wam, co kupiliśmy. Kuba wziął sobie taką fajną koszulkę, e, zwykłą, wiecie, taką letnią, regular fit i były w dwóch kolorach, taka, wiecie, fajna, zwykła, e, trochę wakacyjny motyw, ale ma fajny materiał. Tak, sto procent bawełna, więc tak, wiecie, na co dzień do chodzenia czy na wakacje i do tego takie fajne dresowe, e, spodenki. I one były za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, mid length, czyli taka średnia długość, nie takie krótkie. Koszulka była za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jeszcze, em, były rabaty w aplikacji, także fajnie. Ten, wiecie, bon minus dziesięć złotych. Jest tak fajnie, takie spodenki, czy to po domu, czy żeby gdzieś wyjść, także Kuba kupił sobie to, a ja, słuchajcie, wzięłam taki staniczek. E, Kiedyś mnie pytaliście, jak wstawiałam tą rolkę z pakowaniem, skąd te staniczki. One są z H i M-u i ja już mam dwa. Mam biały i zielony i teraz dokupiłam sobie taki kremowy. Na sobie mam biały, więc Wam teraz nie pokażę. Ale ja ostatnio noszę tylko takie. E, Jest to mega wygodne, żadne jakieś fiszbiny i tak dalej Wam się nie wbijają, bo ja już swego czasu miałam, nie wiem, po prostu było mi niewygodnie. I one mają wyjmowane te wkładki, nie mają żadnego zapięcia, ale wygodnie się je zakłada. Ja mam rozmiar S i jest naprawdę dobry, fajnie sobie przymierzyć na miejscu. Potem możecie sobie już inne zamawiać online. Tutaj jest mój zielony. Ten już wcześniej kupiłam, ten dzisiaj, no i właśnie mam jeszcze biały. Są bardzo wygodne, serdecznie Wam polecam pod sukienkę czy coś teraz na lato, to jest naprawdę rewelacyjne. No i ogólnie świetny, fajny taki staniczek. Jak ktoś ma duży biust, no to może nie <laughs> trzymać jakoś rewelacyjnie, ale dla mnie sprawdza się naprawdę świetnie. Możecie sobie wyjąć te wkładki. Jak dla mnie trochę mały jest ten otwór do wyjmowania, ale jakoś daje radę, więc tak, chciałam kupić jeszcze jeden biały, ale białych nie było, były takie kremowe, także w tym momencie <laughs> mam już trzy. Znajdę i podlinkuję Wam na dole te staniczki, bo są naprawdę rewelacyjne. Właśnie chciałam jakiś drugi, jaśniejszy, bo noszę ostatnio non-stop ten biały i wiecie, jak wkładam do prania, to chcę jakiś inny, a ten zielony nie zawsze się nadaje, wiecie, jak jest jakaś jasna koszulka czy coś, no to Od razu go widać, więc tak, zaraz dam do prania z tymi rzeczami, ale bardzo serdecznie Wam polecam. Pytaliście, więc daję znać. One są za pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, ale myślę, że na jakichś promkach, czy właśnie z kodem, czy tym bonem na minus dziesięć złotych zawsze można coś dorwać taniej. No dobrze, kochani, ja już zmyłam makijaż i przychodzę zrobić pielęgnację. Nakładam tonik z Uzdrowisko. Myślę, że jestem gdzieś w połowie, więc naprawdę ten tonik jest wydajny. Tak jak zresztą mówi <laughs> producent na opakowaniu. I bardzo go polubiłam, na pewno do niego wrócę. Mam tutaj już kolejny tonik, ten, który dostałam w paczce od Sensumare, ale myślę, że spokojnie mogę używać, wiecie, na zmianę. Ja bardzo lubię toniki i cieszę się, że odkryłam ten z Uzdrowisko, bo jest naprawdę wyjątkowy. Jest inny, takiego jeszcze nie używałam, który miałby raz, że taką konsystencję, dwa, że tak fajnie by działał na skórę, więc dzisiaj właśnie to. I jeśli chodzi o dzisiejszą pielęgnację, to nałożę Physiogel, ten krem intensywny, bo później będę nakładać retinal, ten z Sensumare zero przecinek szesnaście procent. No i żeby tak, wiecie, przygotować skórę, ja zawsze albo przed, albo po retinalu lubię nałożyć coś takiego mocniej nawilżającego. I albo jest to to, albo na przykład ten krem ceramidowy, bogata konsystencja. No wiecie, jakiś taki krem, który fajnie nawilża skórę. Także nakładam ten z Physiogel, można go też na powieki i pod oczy. Na ten moment to będzie tak naprawdę tyle, ale właśnie za jakieś trzydzieści czterdzieści minut nałożę sobie to serum z retinalem. Świetnie się u mnie sprawdza i to już jest właśnie drugie, bo wcześniej miałam z mniejszym stężeniem, a w zapasach miałam właśnie zero przecinek szesnaście procent, więc jak zużyłam tamto opakowanie, to mówię, dobra, teraz czas na takie stężenie, także zostawiam ten krem, niech on się fajnie wchłonie i właśnie później nałożę to serum z retinalem i to będzie, słuchajcie, tyle. Prosta pielęgnacja, demakijaż, stonizowanie skóry, nałożyć właśnie jakiś krem odżywczy i retinal. Gdyby nie to, to pewnie nałożyłabym jakieś serum i potem krem na noc, ale zwykle ta pielęgnacja u mnie jest raczej prosta. Zmieniam co jakiś czas tylko produkty, ale jeśli chodzi o same kroki i ilość tych kroków, to raczej dużo ich nie ma.
I tak słuchajcie, będę się z Wami żegnać. W Gdańsku mamy jakieś oberwanie chmury, naszły tak ciemne, szare chmury. Nagle po prostu ulewa i chyba będzie burza. Także żegnam się z Wami, idę robić miniaturki do vlogów. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i wciśnijcie dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienie, kiedy opublikuję nowy film, nowego vloga. A my widzimy się oczywiście już niedługo w kolejnym. Buziaki, pa!